Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj na tym programie chciałbym Was zachęcić właśnie do nagrania, które akurat przed chwileczką wrzuciłem na Rumble. Ale najpierw chciałem bardzo serdecznie podziękować za te wszystkie serdeczne komentarze. Bardzo się cieszę, że rezonujecie ze mną i daliście w ten sposób to odczuć. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Dzisiaj chciałbym się odnieść do Pascala Najadi. To jest szwajcarski patriota, który ujawnia bardzo ciekawe rzeczy i właśnie na Rumble pokazałem Wam wywiad z Alexem Jonesem, który się ukazał 23 kwietnia 2024, czyli przed tygodniem. I na tym wywiadzie właśnie on powiedział właśnie, że Bill Gates nie żyje, że papież Franciszek nie żyje, że Emmanuel Macron nie żyje, że Elon Musk nie żyje, że Clintonowie obydwaj nie żyją, wszyscy są egzekutowani, Obama nie żyje, Joe Biden nie żyje, Bezos, ten z Amazona, nie żyje i Klaus Schwab też nie żyje. Ta informacja o Klausie Schwabie jest dla mnie najważniejsza, bo Najadi, ojciec, zakładał World Economic Forum razem z Klausem Schwabem i w 1983 roku chciał, czy opuścił nawet, opuścił tą instytucję i później został znaleziony w Malezji zamordowany. Także to ma bezpośredni związek z tym właśnie, że odszedł stamtąd i że dużo wiedział i że nie chciał z tym World Economic Forum mieć nic wspólnego i dlatego takie coś, nie? Także zapraszam Was na Rumble. A teraz właśnie chciałbym Wam przy okazji pokazać parę skanów. Parę skanów właśnie, bo w ostatnim tygodniu było bardzo, bardzo ciekawie nad Polską. I tu mam takie porównanie też, co się dzieje w Europie. 1 maja i 3 maja, dwa masońskie święta, także myślę, że wszyscy fajnie fajrowali i sobie trochę odpoczęli. Ale tak naprawdę to nie są nasze święta. Tu właśnie zaczynam od tych skanów w okolicach Bydgoszczy.
To nie są żadne chemtrailsy, to są skany. Latają właśnie i szukają nie wiadomo czego. Ale z tego właśnie, co przed chwileczką właśnie nagrałem na Rumble do Pascala Najadi, to no są te wojska z całego świata praktycznie. To jest alians, on tam mówi, że jest 30 narodów w tym aliansie i to się też kupy trzyma wszystko, nie? Bo to znaczy tak bez sensu te samoloty by też nie latały. Ja wam tu pokazuję głównie nad Polską, ale tu jest akurat polski samolot, Kampinoski Park Narodowy, Nowy Dwór Mazowiecki, także no ciekawe, to nie jest bez powodu, że tak latają i na pewno coś wylatają. Tu jest bardzo ciekawy skan z 28 kwietnia, czyli parę dni temu na Śląsku. No, co my się to wszystkiego dowiemy jeszcze, nie? I tutaj też w okolicach Legnicy, tam później mam jeszcze inny skan. Tu jest ciekawe właśnie, bo w Legnicy praktycznie są co tydzień trzęsienia ziemi. Ja dopiero teraz zauważyłem pierwsze skany w tych okolicach. Także ciekawe, ciekawe rzeczy. I tu właśnie też w okolicach Zgorzelca, czy pod Zgorzelcem. Pod Szczecinem, po obu stronach. I tu jest właśnie taka mapka, to praktycznie codziennie tak w Europie wygląda. No i też się można zastanawiać, no dlaczego to tyle lat już trwa i na przykład ta Holandia jest cały czas skanowana tam i z powrotem, tam i z powrotem. To są potężne koszty, no ale to po pierwsze widać, że koszty się nie liczą, a po drugie widać, że ta Holandia na przykład, no to jest bardzo podejrzana, nie? Tu tak samo od góry Dania, Niemcy, w okolicach Berlina właśnie też bardzo mocno czesane wszystko jest. I tu też ciekawe właśnie Szwajcaria. Szwajcaria też cały czas tam latają. Genewa, o tu właśnie widać Genewę też. Pascal Najadi twierdzi właśnie, że Szwajcaria jest przejęta przez wojska amerykańskie w 100%. Tak samo wiemy, że Niemcy też są przejęte od 2020, a właściwie od 1918 roku. Ale oficjalnie właśnie ostatnio przez Amerykanów od 1945 roku.
Amerykanów tych kazarskich, tych z korporacji. Także to też jest bardzo ważne, żeby to wszystko umieć sobie poukładać, nie? O, tu jeszcze inny skan na Górnym Śląsku, Katowice. Tu jest też ciekawy, Kudowa Zdrój, Polanica Zdrój, te wszystkie uzdrowiska pod Wałbrzychem, to jest dodatkowo ciekawe. Dobrze wiemy, co tam jest, Zielona Góra, także no bardzo ciekawe skany. Tu jeszcze raz właśnie Europa, Szczecin, który już pokazywałem. No tu jeszcze też właśnie Niemcy, Holandia i tu pod Wałbrzychem. Tu Szwajcaria jeszcze raz. No to jest też ciekawe, w Szwajcarii na przykład są te tunel Gotthard jest zamknięty i większość tuneli pod Alpami jest pozamykana, także tutaj naprawdę są ciekawe rzeczy. Tutaj też pomiędzy Krakowem a Górnym Śląskiem, Katowice, pod Katowicami, Tychy, Brzeszcze, Zator. Tutaj też polski samolot skanujący. I tu też właśnie Legnica. To jest bardzo ciekawe właśnie. Tutaj też widać, że to nie są żadne chemtrails właśnie na podstawie tego samolotu, bo ten samolocik jest mały. No i on buczy właśnie. Jak się go widzi, to on właśnie tak buczy cały czas i wkurza praktycznie, bo to on lata tam i z powrotem nad głową. I to jak ktoś tam mieszka, to musi to widzieć, musi to słyszeć przede wszystkim. One nie są za wysoko i tak właśnie cały czas tam i z powrotem latają. Także tu jest też właśnie jakby dowód na to, że to nie jest chemtrails. Chemtrailsy latają też, a innymi samolotami. A propos chemtrailsów, to też cały czas ciekawe właśnie, że pomimo tego, że się mówi, że wszystko jest przejęte, to te chemtrailsy cały czas latają, nie? Także to jest znowu przeciwieństwo do tego, co mówi Pascal Najadi. No ale to na pewno się tej prawdy dowiemy, jak to wszystko wygląda. Wieliczka, park krajobrazowy, no jakby nie było. I tu Kraków cały, nie? Tutaj widać Kraków.
Tu w okolicach Gdańska. Te skany są zawsze bardzo ciekawe w okolicach Gdańska. Gdańsk, Gdynia, Sopot, aż do Helu. No zobaczymy, jaki samolocik tu był. Tu też właśnie malutki samolocik. I tu też to jest w okolicach nad Raciborzem. To są te lasy Kuźni Raciborskiej. I tu też właśnie ciekawe, bo to przed wielu laty tam był ten pożar właśnie, nie? Tych lasów. Ja to sprawdzałem gdzieś w internecie, to był największy pożar w Europie. I to w tym momencie, jak widziałem te skany nad lasami w Kuźni Raciborskiej, no to sobie od razu te dwie sprawy połączyłem, nie? Też my nie wiemy, co to wtedy było tak naprawdę, nie? Dlaczego ten pożar wybuchł i dlaczego wypalono cały las wtedy, nie? To było w 1991 roku chyba, czy jakoś tak. I tu jeszcze raz właśnie ten Wybrzeże Gdańskie. Tu porównanie właśnie Holandia znowu. No, tu jest właśnie holenderski, Królestwo Holandii, Kingdom of the Netherlands, militarny samolot, czyli wojskowy samolot latał tutaj właśnie. I to by chyba było na tyle. Zapraszam Was na Rumble i znaczy my od 4 lat o tych wszystkich sprawach wiemy, to nam jest pokazywane. Jaka jest prawda, to też nikt nie wie tego, nie? To cały czas właśnie, że ktoś coś powie, ktoś coś sprawdza, jakieś bardziej wiarygodne źródło, mniej wiarygodne źródło. No ale to powoli, powoli powinno się krystalizować, tym bardziej, że na jesieni mają być wybory w USA. Czy w ogóle dojdzie do tych wyborów? To, co nam pokazują w telewizji cały czas, czy to wszystko jest prawda? To, co widzimy w państwie na U, to, co widzimy w państwie na I, na Bliskim Wschodzie, no tam nikt nie był, tego nikt nie dotknął, nie widział, nie? Także to też trzeba uważnie to wszystko sprawdzać.
I po fakcie na pewno się wszystkiego dowiemy, nie? To jest tak, że ja to tak sobie porównuję właśnie, jak się ogląda historię na przykład drugiej wojny, to tutaj było takie wydarzenie, na drugi dzień było takie wydarzenie, wszystko poukładane. No a my tutaj od kilku lat właśnie jesteśmy w tym młynie i cały <laughs> czas nie wiemy, co jest grane. Cały czas przypuszczenia, cały czas domniemania i cały czas jakieś odgrzebywanie, szukanie. No ale to jest cały czas właśnie na czucie, nie? Tego się rozumowo nie da wytłumaczyć. To się bierze właśnie na czucie i tą prawdę trzeba sercem przyjmować i odkrywać i przesiewać wszystkie informacje. Także nie wierzcie mi w ogóle. Ja nic nie wiem. To są moje spostrzeżenia. No i zapraszam na Rumble. Link będzie pod spodem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.